Dzień dobry. Nagrywamy ze Stowarzyszenia Sprawiedliwości Społecznej z naszej siedziby na ulicy Kamionkowskiej, ale nagranie będzie dotyczyło Domu dla Bezdomnych przy ulicy Gniewkowskiej trzydzieści A, e, gdzie my jako stowarzyszenie od dwa tysiące osiemnastego roku prowadzimy to samodzielnie, dbamy o bezdomnych, dbamy o to, żeby normalnie tam mogli żyć prze-, przez tyle lat. Wcześniej od dwa tysiące jedenastego zajmowała się tym poprzez moją również osobę, y, Kancelaria Sprawiedliwości Społecznej z Jarocińskiej.
Kancelaria.
Jednak potem kancelaria odeszła, nie wiem dlaczego, nie chciała się dalej bezdomnymi zajmować. My zostaliśmy, założyliśmy z bezdomnymi, y, Stowarzyszenie Sprawiedliwości Społecznej i od takiego czasu jesteśmy tam. Teraz od zeszłego roku chcemy to zamknąć, nie chcemy tego już prowadzić, ponieważ nie ma na to środków, nie ma na to możliwości i nie ma chętnych też, nie mamy dotacji, zresztą nigdy ich nie mieliśmy. Y, Cała dokumentacja w zdjęciach, w opisach jest na stronie Dom dla Bezdomnych, do czego zapraszam szczerze do obejrzenia. Y, Ale chcieliśmy się podzielić z naszymi, naszymi problemami, jakie mamy teraz. Chodzi o to, że wyrokiem z dwa tysiące piętnastego roku sąd nakazał Kancelarii Sprawiedliwości Społecznej opuszczenie budynku. My zgłosiliśmy, y, do komornika, który prowadzi tą sprawę, do pana Marcina Niemirskiego, y, jako Stowarzyszenie Sprawiedliwości Społecznej osiemnastego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, że mamy z tego protokół, jest on do wglądu, y, przez każdego z Was, bo tutaj nie ma żadnych ukrytych, y, rzeczy. Y, I musimy tutaj jeszcze dodać, że przeciwko nam występuje P K P, w osobie chociażby pani administrator Kapusty Moniki, która tak, y, bardzo nie zna, właśnie tak jak mówi Małgosia, szkaluje naszą działalność, nakazuje nam pewne rzeczy.
Szkaluje.
Ym, No, chcielibyśmy to sprostować.
To nie ma do tego prawa.
Nie ma do tego ani prawa. Ona ma się zajmować tylko samym budynkiem i to jeszcze tak, żeby to było dobrze dla mieszkańców, czyli dla bezdomnych, bo ja, ani Małgosia, ani inni członkowie zewnętrzni, y, Domu dla Bezdomnych nie mieszkają tam. Podważa się ilość osób, które tam mieszkają. No, biorąc oświadczenia od na przykład pani Kazimiery Szczakowskiej, która mieszka tam, którą uratowaliśmy przed bezdomnością i byciem na ulicy, która po prostu no, podaje jakieś dziwne dane, jakieś dziwne.
Mają swój majątek.
Nie ma na to siły. Chcemy to naprawić, chcemy to sprostować. Musieliśmy podjąć walkę. Mamy matkę z dzieckiem, mamy osoby chore, mamy osoby starsze, mamy osoby bezdomne. Dlaczego to wszystko jest podważane? Dlaczego nam się zarzuca? Za chwilę będzie taka sytuacja, że dalej będzie ktoś głosił, że jesteśmy nie wiem kim i tak dalej, bo już słyszeliśmy, że co my dla tych bezdomnych zrobiliśmy. Zrobiliśmy bardzo dużo, bardzo wiele. Bezdomni przez nas byli zaopiekowani. Yy, tutaj trudno, mówię, to wszystko wymienić, ale byli zaopiekowani przede wszystkim, mieli dach nad głową, jedzenie, yy, walka o centralne ogrzewanie, która oczywiście finansowało P K P, bo nas nie stać na czterdzieści parę tysięcy rocznie, wcześniej dwadzieścia pięć, żeby tą opłatę ponosić, ale P K P na naszą prośbę, na naszą interwencję, a same interwencje, samo załatwianie jedzenia, załatwianie spraw, opłacanie prądu, opłacanie śmieci i innych rzeczy też nie jest proste i trzeba na to mieć środki. W związku z tym bezdomni płacili od dwustu pięćdziesięciu do pięciuset złotych od osoby, ale każdy miał osobny pokój, każdy ma osobny pokój. To nie jest tak, że oni mieszkają w jakichś halach, w jakichś pokojach wieloosobowych. Nie, każdy ma taką namiastkę swojej prywatności, swojego małego mieszkanka. Dbaliśmy o to, żeby była ciepła woda, żeby był termofor. Jak się zepsuł dach, który się lał, próbowaliśmy to własnymi kosztami, własnym sumptem naprawić. Naprawdę zrobiliśmy bardzo, bardzo dużo pracy. I to jest pierwsza część takiego filmiku i będziemy nagrywać dalej. Nagramy Wam już, jak to wygląda. Nagramy Wam wszystkie spotkania w urzędach, u komornika i tak dalej, żebyście mieli świadomość, jak obecny system działa, jak potrafi być niesprawiedliwy, na przykład wobec bezdomnych, bo to już nie jest tak, że on jest niesprawiedliwy wobec nas. On jest niesprawiedliwy wobec tych biednych, poszkodowanych ludzi. Dziękujemy bardzo i zapraszamy na relację.